Do Clash Royale dodano nowego czempiona Monka. I nie chodzi tu oczywiście o taką mąkę, z której chleb się piecze, tylko o to tego kozaka, który jest bardzo ciekawym czempionem, bo jak widzicie, nie dość, że ma trzy potężne ciosy, które odpychają, to ma też specjalną moc, która pozwala odbijać mu pociski, skille i inne rzeczy w przeciwnika. Żeby go odblokować, musiałbym mieć 6500 pucharków, no a obecnie tak dużo niestety jeszcze nie mam. Jednak oczywiście Supercell pomyślało o nas i pozwoliło nam przetestować tą nową kartę w nowym challenge'u. Do wygrania kilka ciekawych rzeczy, ale to co najfajniejsze to to, że jest to draft challenge, więc będziemy mogli wybierać swoje karty. Poza tym zobaczyłem, że w banner boxach są naprawdę mega fajne halloweenowe skórki. Taki smoczek z pumpkinami, no bardzo bym takiego chciał. Ewentualnie taką mini pekkę. Dlatego dzisiaj kilka tych skrzynek sobie otworzymy, a wiecie co, na dobry początek dnia już teraz jedną otworzę. Oczywiście i dostałem największy shit, jaki można było trafić. Wy za to koniecznie trafcie w łapkę w górę i suba z dzwonem pod tym filmem, bo jak wiecie, jesteśmy już naprawdę bardzo blisko miliona, więc dziękuję serdecznie za pomoc. A ja co, odpalam challenge i miejmy nadzieję, że dostaniemy Monka. Dobra, to zaczynamy. Ja już przez przypadek wybrałem sobie strzałki, to teraz wezmę sobie tych oto państwa. Do tego wydaje mi się, że coś na latające jednostki musimy mieć. Bandytka, bo już mamy coś na latające jednostki. No ale to oponent mógł wybrać Monka, więc zgaduję, że nim teraz nie zagramy. No i jest i on, moi drodzy, po raz pierwszy możemy go zobaczyć. Ty, ale ja w sumie nie wiem, czy mam się teraz przed nim obronić tym potężnym Monkiem, więc Goblin Drilla tutaj jakiegoś wystawię. On odpycha strzały, jak widzieliście, odpychał strzały mojej wieży we mnie, w moją wieżę, no ale tutaj to nie za dużo pomogło, bo ja teraz coś tam chyba i tak przyatakuję, więc ten egzeb był bardzo dobry, ale jednak ja zadałem więcej damage'u. No i Hunterem dość szybko sobie poradziliśmy, więc tutaj taki nam trochę bridge spamowy deck się tutaj zrobił. Czy będziemy w stanie coś z tym zrobić? No dawajcie z tym panem Prince'em, bijcie tą wieżę, bijemy, ej, jest dobrze. O kurczaki, no teraz to kolega poleciał z tym tutaj kolegą, mega mocne to wszystko będzie, ale spoko, jeszcze myślę, że jakoś może się wybronimy. No nie, wieża już stracona, więc nawet nie mam co się bronić, dlatego nie pozostanie nic innego jak po prostu atak drugiej wieży i tam coś obijamy. Ale no nie no, Prince, to po co mi ta wieża? Źle jest, źle jest. 8 sekund, a ja muszę zniszczyć strzałki. Czy strzałki będą wystarczające? A, strzałki były wystarczające, nawet niepotrzebne bym powiedział. No dobra, musimy się jakoś obronić, ale to nie będzie łatwe, bo kolega ma oczywiście wszystko, co potrafi, mocno strzelać i mocno bić moją wieżę, a ja po prostu potrzebuję bardzo dużo życia, żeby się obronić. No coś mi się wydaje, że to będzie niewykonalne, bo ten Prince tam leci. Prince'u, stój! 65 HP na wieży bym miał. No pół sekundy wystarczyło i bym to wygrał. Dobra, nie ma co gadać, kupmy sobie banner boxa. I chociaż to jest chyba totalnie bez sensu wydawanie gemów, to proszę.
Coś fajnego, no czemu tylko te najgorsze i najtańsze? Obrażę się na Clasha chyba. W tym meczu to my musimy trafić Monka, no i zacznijmy bardziej tak. Dobra, wydaje mi się Firecracker, zróbmy takie dość logiczne wybory, ale wydaje mi się, że tu może znowu być problem i znowu mogę nie wybierać Monka. Oczywiście, że tak. No dobra, weźmy tego pana, ale zgaduję, że znowu przegramy, bo będziemy grali przeciwko Monkowi. Nie, koleś nam dał Monka! Dobra, no to teraz to już na pewno to wygramy. No chyba, że on wie, że Monk nie jest taki dobry, jak mi się wydaje i wtedy będzie problem. No ale po prostu spróbujmy zrobić tak, żeby wyszło jednak na moje i żeby się okazało, że Monk jednak jest najlepszy na świecie. Straciłem wieżę praktycznie, ale plus taki, że w sumie ja tej jego wieży to zadałem więcej nawet niż on zadał mi i ja ją nawet zniszczę. Ej! To ja nie wiem, nie, dobra, no zniszczyć to trochę nie zniszczę jeszcze jednak, ale naprawdę nie ma co panikować, bo to wyszło bardzo na moją korzyść. Oj, kolega ma Mighty Minera i to może być lekki. Ej, Monk jest naprawdę całkiem przyzwoity na pana Hog Ridera, bo on odpycha, nie? Więc to odpychanie jest naprawdę pomocne. Zobaczcie, Monk teraz na full HP będzie szedł pod jego wieżę. Ja tam jeszcze wyślę Minera i będę miał jeszcze jeden mocy, żeby móc atakować. A zobaczcie, jak on tam sporo będzie bił tej wieży. Pa, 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 jak on tam bije. Tym trzecim atakiem on naprawdę będzie bardzo mocny. No i pan Monk w tym momencie wydaje się, że wygrywa mi odrobinę grę. No ale zobaczcie, Monk tutaj znowu atakuje, Monk tutaj znowu sobie radzi, tankuje, ma całkiem sporo HP. Ja w tym momencie prawdopodobnie zniszczę jego wieżę bez jakichś większych problemów. Co prawda mój Monk znowu padnie, więc dużo mi on w tej walce nie dał, ale w ogólnym rozrachunku dał mi naprawdę bardzo dużo, więc pozwolę mu nawet jedną wieżę sobie zebrać, a ja i tak ten mecz dość łatwo wygram. No i wystarczyło trafić Monka i takie to proste, winek nasz. A my oczywiście otwórzmy najbardziej bezużyteczny chest, z którego oczywiście nie da się nic fajnego trafić. 150 gemów się totalnie nie opłaca, ale proszę, dajcie mi coś fajnego. O, i taki wybór na pierwszy to ja rozumiem. Oczywiście, że Mighty Miner, nic innego wybrać nie mogę. Kurczaki, ty, wezmę tego balona, chociaż będzie dość drogo. Okej, mam balona, więc nie mogę mu chyba oddać tej dużej grupy minionków. A tutaj wydaje mi się, że mogę wziąć to. Mam bardzo drogi deck, więc mam nadzieję, że dał mi tanie karty. Okej, Loga, Gianta, jeszcze dał mi inne rzeczy. Wydaje mi się, że naprawdę mam bardzo dużo małych goblinków. I to wszystkie on mi dał, więc będę miał się czym bronić. Atakować mogę balonem. Wygram to. Ja nawet nie wiem, czy już teraz balona tam nie wyślę, a z balonem na przykład takiego Monka. Pa, żeby on tam bił. W razie co, okej, on ma coś potężnego na mojego balona, no bo ma... Oj, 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 to problem teraz lekki. Trzeba go tutaj jakoś zdystraktować, trzeba tutaj jeszcze loga puścić, żeby go osłonić, a on tym Mighty Minerem sobie przeszedł na drugą stronę. Ja potrzebuję dość szybko opanować jego high damage, proszę goblinki, bijcie. Oj, ten Mighty Miner jest dobry. No i dokładnie o tym mówię, jest naprawdę całkiem nieźle. Ja w tym momencie straciłem wieżę, straciłem też odrobinę nadziei na to, że będę w stanie tutaj coś jeszcze ugrać w tym meczu, bo no zobaczcie, co on mi robi. On co chce, to mi atakuje. Mój balon chyba doleci, nawet nie doleci. Tragedia. Dobra, ja coś chciałem w tym meczu próbować, a tutaj się okazuje, że jakiś Mighty Miner wygrywa mu całą grę i przez to ja nie jestem w stanie zrobić nic. No to może troszeczkę też przez to, że nie zagrałem najlepiej, ale w następnym meczu to już na pewno wygram. Nie wygrałem, więc nie ma skrzynki, weźmy sobie Electro Wizarda. Ciekawy toś to wybór. O, tutaj Valkyrię też, chociaż dość drogo lecę. Do tego, oj, balona, nie przepadam za tornadem, ale jego tornado może mnie wkurzać, no i tego pana Prince'a. No zobaczymy, jak pójdzie. To ma Minera, ja mam Minera! Nie no, to tutaj już nic źle pójść nie może. Ja od razu, znaczy Minera, Monka mam, co ja gadam? Monka od razu wystawiam, bo co tu się może źle stać? Tutaj patrzcie, Valkyria na kontrę tych małych teletubisiów. Tam pójdzie na przykład taki Electro Wizard jeszcze, bo czemu by nie? Pa, jak tam będę odpychał tym Monkiem. No nie powiem, że było kolorowo w tej gierce, bo kolega naprawdę nas bardzo kontruje. Ma tak naprawdę odpowiedzi na wszystkie jednostki, które ja tylko sobie wymarzę. O, jeszcze sobie podszedł do wieży. No tak, bo za daleko wystawiłem tą Walkirię. Straciłem w tym momencie wieżę, straciłem też szansę na jakiekolwiek ataki. On zaraz wystawi tych typów, co tam z powietrza nawalają, więc ja potrzebuję czegoś, co będzie w stanie to obronić. Tutaj tornado za dużo mu nie da. Ty, wydaje mi się, że to nawet może być dobry czas na atak na drugą stronę, bo ta jego wieża to już jest chyba zrobiona. Ja tutaj walę wąka. <laughs> Może bąka jeszcze, Manojku. Walę tam Monka, walę tam jeszcze Dark Prince'a. Nie no, Monk będzie teraz OP, patrzcie, co on tam będzie robił w ogóle. Pa, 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 co on tam się dzieje. Tutaj walę Walkirię, tutaj walę odbijanie pocisków, nie wiem po co, ale mam trochę wolnego czasu. 1 HP na wieży, pokonałem to. Tutaj walę Electro Wizarda, tu jeszcze odpalam Giant Snowballem i tak naprawdę z mojego totalnie przegranego mindsetu i bycia pewnym, że ten mecz przegram, to ja ten mecz po prostu wygrałem. Pytanie, czy to była zasługa Monka? Wydaje mi się, że tak. Dobra, zebrałem trochę tych banerowych ticketów, więc mogę za free jednego otworzyć, więc to zrobię. I w tym darmowym musi wylecieć coś, co mi się bardzo podoba. Coś mega egzotycznego, ciężkiego do zdobycia. No nie wygląda to wcale tak. Czy z tego można coś fajnego zdobyć, widzowie? Wydajmy 200 gemów na kolejnego boksa. No i proszę, chociaż raz coś nie najbardziej basicowego. Ej, to jest chyba całkiem fajne. No nie jest to nic tego najrzadszego, ale już rzadkiego i całkiem mi się podoba. Nawet to sobie teraz ustawię. Dobra, zagrajmy kolejny mecz. Ostatnio bardzo mnie ten Elixir Golem porobił w meczu, więc wybiorę. Skarmi może również się przydać, bo będzie tego Elixir Golema kontrowało, więc też musimy myśleć w ten sposób. Tutaj wybiorę Archera, żeby kontrolować te jego mniejsze jednostki i tutaj wybiorę panów goblinków spirowych, żeby tą jego hordę tam, wiecie, pokonywać. Oj, no i niestety teraz nie dostałem tego, co chciałem, więc w końcu zmierzymy się przeciwko Monkowi i zobaczymy, jak będzie działał on przeciwko mnie. No, myśl niesamowitą powiedziałem. O, ale zobaczcie, jest i on, jest i pan Monk, No, będzie odpychał mi tego golema, ale wydaje mi się, że to naprawdę ja teraz mogę całkiem sporo tutaj damage'u tam na tą wieżę porobić. Może nie jakoś mnóstwo, ale jakbym jeszcze zdołał użyć mocy przyzwania i zdołałem, to będę naprawdę tam mógł... No kurczaki, bardzo ładnie się obronił. Tak czy inaczej, ja na tym ataku wyszedłem bardzo dobrze. No a jego monk teraz spłynie na hitka od wieży. No jak smutno. Lecimy zaraz potem z Elixir Golemem. Tutaj jakieś, myślę, że smoczki można puścić, żeby tamtego pana innego smoczka trochę pokontrować. Okej, mam wieżę, ale teraz będę miał dość poważne problemy, bo kolega naprawdę mocny kontratak przeprowadził, a ja nie za bardzo mam jak odpowiedzieć na tę jego jednostkę latającą, więc muszę tam bić, muszę atakować. Okej, biję wieży coś, ale i tak chyba będę w stanie, nie ma co też panikować, bo ja jednak mam przewagę wieży. Tutaj jeszcze szkieletonki puszczę, żeby obronić ten jego atak na drugą wieżę. I mogę powoli zaczynać myśleć o swoim ataku. Tutaj Ram Ridera jeszcze puszczę, patrzcie na to. Ja wiem, że ja bardzo tutaj przesadzam z tymi atakami. Jego monk w tym momencie odbija strzały w moją stronę, ale ja i tak chyba będę w stanie tam całkiem sporo temu damage. Nie no, ten eliksir golem jest naprawdę potężny, patrzcie. Ja wiem, że oddaję eliksir, ale ja w tym momencie praktycznie sam z siebie całość mu zniszczyłem. Jeszcze tutaj Skarmi pójdzie atakować, żeby obronić tą moją wieżę. No nie no, już na pewno wygrałem. 4 sekundy, nic się już nie wydarzy. Całkiem to mocne, chociaż trzeba przyznać, że jego monk bardzo mi przeszkadzał. I w tym momencie 3 zwycięstwa udało się zdobyć, dwie przegrane niestety również. Ja oczywiście jak zawsze zapraszam was do klanu Siemane Manojki. Dzisiaj, kiedy to widzicie, zrobię lekkie porządki i powyrzucam kilku graczy, a my na koniec otwórzmy ostatni baner za 250 gemów, czyli za jakieś 15 złotych. To się totalnie nie opłaca. Dobra, proszę dać mi coś extremely rzadkiego. Okej. Nie za brzydkie, nie za ładne. To też było rare, ale no ten smoczek mi się tak podoba. Wy pamiętajcie o lajkach, pamiętajcie o subach, tutaj macie inne super filmy, które koniecznie polecam zobaczyć. A ja na dzisiaj już się żegnam. Trzymajcie się. Pa, pa!